Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Agnieszka i dzisiaj zapraszam Was na film, w którym opowiem Wam o książkach, które przeczytałam w lutym. Muszę przyznać, że luty wypadł trochę y, słabo, jeśli chodzi o jakość przeczytanych przeze mnie książek. Nie było żadnej książki pięciogwiazdkowej, a ja dosyć często oceniam książki na pięć gwiazdek, więc y, nie wiem, z czego to wynika, czy jakby moje wymagania są teraz wyższe, czy po prostu trafiłam na książki, które nie były aż takie dobre. W sensie one były dobre, to nie jest tak, że czytałam same złe książki, ale żadna taka perełka mi się tutaj nie trafiła niestety. Wszystkie oceniałam na trzy lub cztery gwiazdki, więc było tak, no, przeciętnie <laughs> powiedzmy. No, czasem tak bywa, trudno. Pierwsza książka to Mansfield Park i jest to książka, którą przeczytałam w ramach mojego osobistego wyzwania, gdzie wybieram książkę, która czekała na swoją kolej najdłużej. I w styczniu była to właśnie ta książka i tak, ja wiem, że to jest podsumowanie lutego, ale nie wyrobiłam się z nią w styczniu i dosłownie sama końcówka została mi na luty, no ale przeczytałam, więc się jak najbardziej to liczy. I jeśli chodzi o samą książkę, to tak. Ja Dumę i Uprzedzenie bardzo lubię, a Perswazję, które czytałam rok temu chyba, nie podobały mi się, strasznie się wynudziłam, więc no, byłam bardzo ciekawa, jak to będzie tutaj i na szczęście ta książka mi się spodobała. Nie chcę za dużo zdradzać, jeśli chodzi o fabułę, ale mamy tutaj Fanny, która zostaje zaproszona do tego, żeby mieszkać ze swoją rodziną, z, u swojej ciotki po prostu. Dlatego, że jej rodzice mają bardzo dużo dzieci, nie są zbyt bogaci, a jej ciotka jest. I jeszcze tam, gdzie ta ciotka mieszka, jest też jej druga ciotka, więc po prostu to dwie siostry tam mieszkają w zasadzie razem. I one postanowiły, że z dobroci serca przygarną najstarsze dziecko tej swojej siostry, więc Fanny ląduje u nich. I no, jest tam traktowana no, na pewno lepiej niż, na pewno ma tam lepiej niż jakby miała w domu, jeśli chodzi o warunki życia, ale jednak dają jej tam do zrozumienia, że nie jest na równi z ich e, dziećmi. Ale to też nie jest tak, że nie wiadomo, co jej tam się dzieje. Na samym początku było jej tam dosyć e, trudno się przystosować, ale z pomocą przyszedł jej jej kuzyn Edmund, który był od niej chyba starszy jakieś sześć lat, o ile dobrze pamiętam. W każdym razie był starszy. Potem mamy przeskok do momentu, kiedy Fanny jest już w zasadzie dorosła. I wtedy też do parafii, która tam jest, przyjeżdża pewne rodzeństwo z Londynu.
I to rodzeństwo odgrywa tutaj bardzo dużą rolę. Brat z siostrą mają naprawdę bardzo duży wpływ na to, co tam się dzieje i na zachowania różnych bohaterów. Nie, nie chcę więcej zdradzać, bo mnie pewne rzeczy tutaj zaskoczyły, zwłaszcza właśnie związane z tym rodzeństwem. Ale powiem tak, gdyby ta książka była napisana teraz, to jestem przekonana, że skończyłaby się inaczej. I ja w sumie miałam nadzieję, że ona się tak skończy, no tak jakby się skończyła w dzisiejszych czasach. Ale w głębi duszy czułam, że skończy się to trochę inaczej, bo to jednak nie do końca pasowało do epoki. W każdym razie mi się to podobało i na pewno sięgnę po inne książki tej autorki. Kolejna książka to Ślad krwi i jest to najnowsza książka Klaudii Muniak. Ja ogólnie książki Klaudii Muniak bardzo lubię, poza jedną, tą poprzednią, która mi się średnio podobała. Tutaj mamy Weronikę, która cierpi na, nie pamiętam jak to się nazywa, ale nie odczuwa fizycznego bólu. I ona zostaje porwana na samym początku książki. I ktoś y, robi dosyć brutalne rzeczy z jej ciałem, ale nie wie ona, kto to jest i dlaczego to robi i w ogóle, no ona nic nie wie. Wie, wie tylko tyle, że w tym samym pomieszczeniu jest też inna dziewczyna i stara się ona jakoś z tą dziewczyną nawiązać kontakt, żeby dojść jakoś do tego, kim ten porywacz jest i co on od nich w ogóle chce. I te rozdziały nie są zbyt częste. W większości skupiamy się tutaj na pracy policji, yy, która stara się tą Weronikę odnaleźć. I ja na samym początku tej książki, jak już dowiedzieliśmy się może niezbyt dużo o tych wszystkich osobach, ale kto kim jest, miałam po prostu taką teorię, kto jest tym porywaczem. I ta teoria nie miała w ogóle żadnych podstaw. To, to był po prostu taki... To był po prostu ślepy strzał. I najzabawniejsze jest to, <laughs> że on był e, celny. Ale nie popsuło mi to w ogóle frajdy z czytania, bo tak jak mówię, to był zupełnie ślepy strzał. I tak naprawdę przez całą tą książkę wydaje się tak, że każdy mógłby być e, tą winną osobą. Dosłownie. Bo tam wychodzą różne rzeczy, sekrety rodzinne, dowiadujemy się trochę różnych rzeczy o różnych członkach tej rodziny i też nie tylko. I zakończenie tej książki było zaskakujące, muszę przyznać. I nie mam tutaj na myśli sprawcy, tylko motywację sprawcy. To było naprawdę ciekawe i, i może to dziwnie zabrzmi, ale mnie się to rozwiązanie bardzo podobało. Ono było takie... No, pasowało tutaj jak nic, mimo że było dosyć ekstremalne, <laughs> powiedzmy. Kolejna książka to Srebrne krzesło i jest to czwarty tom Narnii.
I to jest kolejna książka, którą czytam w ramach tego wyzwania, że czytam książkę, która najdłużej czekała na swoją kolej. Ja całą tą serię kupiłam, kiedy miałam dziewiętnaście lat, to znaczy dostałam ją wtedy od rodziców na urodziny i no nie przeczytałam do tej pory i <laughs> dlatego teraz kolejne miesiące to będzie właśnie Narnia do momentu, aż przeczytam całość, bo po prostu cała ta seria czeka na swoją kolej najdłużej, ale są to dosyć krótkie książki, więc nie ma problemu. Jeśli chodzi o ten tom, to podobał mi się on najmniej ze wszystkich do tej pory. Głównymi bohaterami tego tomu są Eustachy i jego koleżanka ze szkoły Julia. I nie będę mówić, w którym momencie oni trafiają do Narni, w sensie czasu narnijskiego, ale książę Narni zaginął, nikt nie wie, co się z nim stało. Król w zasadzie już się poddał i nie ma żadnej nadziei na to, że jego syn się odnajdzie. I tutaj Aslan na początku wysyła tych bohaterów właśnie z misją, żeby tego księcia odnaleźli. I może zanim przejdę do tego, co mi się tutaj nie podobało, to powiem, co mi się podobało. Podobało mi się to, że tutaj bohaterowie mają jedną określoną misję i o tym jest ta książka. I oni faktycznie tutaj na tym się skupiają, ale to, co mi się tutaj nie podobało, to to, że w tej książce ci bohaterowie mają naprawdę bardzo mało agencji. Yy, zwłaszcza ta Julia, to ona dostała wskazówki od Aslana, yy, co dokładnie mają robić, yy, czego mają szukać i tak dalej. Ale ona nic w tym kierunku za bardzo nie robi, tylko wszystko tak jakby dzieje się samo. I naprawdę te dzieci tutaj nie robią zbyt wiele. To no po prostu, to po prostu dosłownie wszystko im się przytrafia. A jeszcze jedna z rzeczy, które mi się tutaj podobały, to ich kompan, który razem z nimi podróżuje. On był świetny, był naprawdę bardzo zabawny i jego, jego charakter był też wyjątkowy, bo raczej rzadko takie postaci są spotykane, tak mi się przynajmniej wydaje, bo ja chyba pierwszy raz z kimś takim się tutaj spotkałam. Także no trochę rozczarowanie, ale była to tak czy siak taka okej książka. Dalej mamy czterysta czterdzieści cztery i jest to moje pierwsze spotkanie z tym autorem. Nie powiem, że było nieudane, ale mogło być lepiej. Głównym bohaterem tej książki jest Jakub Kania, który jest prokuratorem Instytutu Pamięci Narodowej. I w wyniku pewnych wydarzeń zaczyna on zajmować się sprawą zaginionego obrazu Jana Matejki. Dowiaduje się on, że ten obraz może być związany z pewnym proroctwem. Proroctwo mówi, że co czterysta czterdzieści cztery lata, zaczynając od roku tysięcznego, Cztery osoby będą mieć szansę pojednać chrześcijaństwo z islamem. No i jeśli chodzi o fabułę tej książki, to Jakub Kania stara się rozwikłać tą całą zagadkę i mamy tutaj też inną perspektywę osób, które nie chcą, żeby on tą zagadkę rozwikłał. A do tego są też rozdziały z przeszłości, które pokazują, które pokazują osoby, które były tymi wybranymi osobami właśnie, które miałyby tą szansę pojednania dwóch religii. I tak, te rozdziały z przeszłości bardzo mi się podobały. Jeśli chodzi o teraźniejszość, to te rozdziały w zasadzie w większości też mi się podobały. To, co nie do końca tutaj do mnie trafiło, to to, że ten obraz w pewnym momencie um, jakby usunął się na dalszy plan i został ostatecznie zapomniany. Nie do końca tak to właśnie było, ale takie wrażenie można tutaj właśnie odnieść w trakcie tej książki i po skończeniu byłam trochę rozczarowana, że um, no, że tak to właśnie było, a nie inaczej. I też właśnie sama końcówka tej książki jakby spotęgowała to całe uczucie. Więc no ogólnie bardziej mi się to podobało niż nie i na pewno będę tą serię kontynuować. Aha, no i jeśli chodzi o samego Jakuba Kanię, to ja tą postać naprawdę bardzo polubiłam. Więc y, dla samej tej postaci jestem gotowa to y, kontynuować. Kolejna książka to Podopieczna, czyli najnowsza książka Alicji Sinickiej. Ja myślę, że w sumie mogę powiedzieć, że książki Alicji Sinickiej bardzo lubię. Myślę, że trafiły się jakieś takie, które podobały mi się mniej, na przykład y, Uśpiona. Ale ogólnie te książki mi się bardzo podobają. I ta książka też mi się podobała. Główną bohaterką tej książki jest Anna, która ma męża i dwie córki. I ileś tam lat temu jednej z jej córek przytrafiło się coś strasznego. Teraz ma to w dalszym ciągu wpływ na nią i też poniekąd na całą rodzinę. I ta właśnie córka zaczęła opiekować się córką takiej lekarki, która jest znajomą Anny. Ona kiedyś była ich sąsiadką. A że ta córka trochę tak... A że ta córka czasami podejmuje takie dosyć spontaniczne decyzje, to tą pracę z dnia na dzień porzuca i ta lekarka nie ma z kim zostawić córki i Anna mówi, że dopóki nie znajdą nikogo innego, to ona może tam przyjeżdżać i opiekować się nią, bo ma wolne wakacje, bo pracuje jako nauczycielka, jeśli dobrze pamiętam, więc może się po prostu przez jakiś czas tą córką zająć. Dodatkowo też już na początku tej książki znika pewna nastolatka, która z kolei chodziła do tej samej szkoły co ta młodsza córka Anny.
I żeby tego było mało, to mąż Anny jest trenerem tej zaginionej dziewczyny i to też trochę komplikuje całą sprawę, dlatego że nie chciał wysłać jej na obóz, a ta dziewczyna bardzo chciała na ten obóz pojechać i dzień przed zniknięciem ta dziewczyna konfrontuje Annę i tak jakby śledzi Annę i chce z nią koniecznie porozmawiać i, i prosi ją, żeby przekonała swojego męża, żeby po prostu pozwolił jej na ten obóz pojechać. W trakcie, kiedy one tam rozmawiają, wychodzi z klatki jej mąż i no, proponuje, żeby tą dziewczynę odwieźć do domu, bo było już dosyć późno, więc no, tak się dzieje, on ją odwozi. I następnego dnia dziewczyna przepadła i nie wiadomo, co się z nią stało. Mąż oczywiście twierdzi, że on jej nic nie zrobił, odwiózł ją do domu i wtedy ją widział ostatni raz i nie wie, co się z nią dalej stało. I tutaj zaczyna się w zasadzie ta cała akcja tej książki i wszystkie domysły, co się z tą dziewczyną stało. Ta książka mi się podobała, może nie jest moją ulubioną książką tej autorki, ale była całkiem fajna. Zakończenie też było dobre, a to jest dla mnie istotne. Może nie jest to jakieś najistotniejsze, ale no tutaj było dobre, podobało mi się, pasowało do tej całej historii. Miałam trochę zarzutów, jeśli chodzi o samą fabułę, bo nie była to, jakby to powiedzieć, nie trzymała ta książka aż tak w napięciu, jak inne książki tej autorki potrafią to robić, więc to było trochę na minus, ale ogólnie no, podobało mi się. Kolejna książka, którą przeczytałam w lutym, to Zmierzch. Ja wspominałam o tym, że mam to w planach w filmie z T B R-em na luty. I tak, no ja mam w lutym urodziny i w zeszłym roku, <laughs> tak żeby poczuć się trochę młodziej, obejrzałam sobie całą tą serię, wszystkie filmy <laughs> razem z mężem. I byliśmy zaskoczeni, bo nie było to aż takie straszne, jak myśleliśmy, że będzie, bo myśleliśmy po prostu, że po latach to będzie porażka. Ale nie była i stwierdziłam, że teraz sobie zrobię po prostu reread tej serii, bo ja czytałam to tylko raz na początku, kiedy te książki wychodziły. I muszę przyznać, że pozytywnie mnie ta książka zaskoczyła. Zwłaszcza początek. Bo początek jest tutaj naprawdę fajny. Poza jednym zdaniem na początku, które było takie... No, mniejsza o nie, ale ten początek książki jest naprawdę bardzo fajny. Wiadomo, jest to książka młodzieżowa, ale bardzo fajna. Bardzo mnie ciekawiło to, jak... Bardzo mnie ciekawiło to, jak Belli uda się przystosować do tego nowego życia Forks, bo no, nie była <laughs> tym zbyt zachwycona na początku.
Ciekawiło mnie, jak poradzi sobie w szkole, jak będzie ze znajdywaniem znajomości, jak to wszystko tam się dokładnie potoczy. I tak, ja to czytałam wcześniej, więc wiedziałam mniej więcej jak, ale nie pamiętałam szczegółów. I tak jak mówię, mi się to podobało, ale w pewnym momencie, jak już Edward i Bella, a w zasadzie bardziej Edward stwierdza, że może jednak mogą zacząć się przyjaźnić albo nawet coś więcej. W tym momencie ta książka no, zrobiła się o wiele słabsza, bo to, jak ta relacja się rozwija, to jakie rzeczy oni do siebie mówią, to było momentami dosyć żenujące <laughs> niestety. Ale no, ja wiedziałam, czego się tutaj mogę spodziewać, więc nie było to aż tak negatywnym zaskoczeniem. Bardziej skupiłam się właśnie na tym pozytywnym zaskoczeniu pierwszej połowy tej książki. I no, na pewno będę kontynuować ten swój reread, bo nie pamiętam szczegółów, jak to tam dalej dokładnie się toczy. Pamiętam tylko ogólny zarys fabuły. Kolejna książka to Nieznośna lekkość bytu. I ta książka <laughs> była dla mnie dosyć sporym rozczarowaniem, bo spodziewałam się po niej czegoś zupełnie innego. Nie powiem, że mi się to w ogóle nie podobało, bo tak nie było, ale w zasadzie to ja bym najchętniej tej książce dała dwie różne oceny, dałabym jej cztery i dałabym jej dwa na pięć. Dlatego, że pewne aspekty tej książki bardzo mi się podobały, a inne z kolei w ogóle do mnie nie trafiły, więc no, jest to dosyć skomplikowana sprawa, co też w sumie może być na plus dla tej książki. Jeśli chodzi o fabułę, to mamy tutaj Tomasza i Teresę. Tomasz jest lekarzem, który ma wiele kochanek i z żadną z nich nie chce się w żaden sposób angażować w jakąś głębszą relację. W pewnym momencie poznaje Teresę i z nią też w zasadzie nie miał zamiaru się w nic angażować, ale kiedy Teresa jest u niego, to roz-, rozchorowywuje się na grypę czy na coś i no, musi tam po prostu zostać u niego w mieszkaniu. I w tym momencie dzieje się coś, co sprawia, że ten Tomasz jednak się angażuje i są oni po prostu razem. Co wcale nie sprawia, że Tomasz przestaje z tymi wszystkimi kochankami. Absolutnie nie. I właśnie ten Tomasz jest tutaj tym, co mi się w tej książce nie podobało. I nie, nie mam, nie mam na myśli jakby samego faktu, kim on jest, ale raczej te fragmenty, które opisywały jego podboje. One nie, nie do końca... To nie były rozdziały dla mnie po prostu. Natomiast jeśli chodzi o tą fabułę, która skupia się na nich jako małżeństwie, to to mi się podobało i ta cała ich historia była bardzo ciekawa. Pojawiają się tutaj też trochę inne postaci i te rozdziały, no z nimi też było różnie. Jedne mi się podobały, inne nie. Niektóre z nich nawet były takie, że w zasadzie jak dla mnie to mogłoby ich w ogóle nie być, bo nie, nie dały mi one zbyt wiele. Natomiast jeśli chodzi o tą warstwę niefabularną, tylko tą drugą, powiedzmy taką yy, głębszą, to wydaje mi się, że wiem, że co poeta miał na myśli, że tak powiem, ale nie sprawiło to, że ta książka yy, była jakaś lepsza w moich oczach, dlatego że niektóre z tych fragmentów, yy, i mam tutaj na myśli te fragmenty takie bardziej filozoficzne, niektóre z nich były fajne, a inne były no, nie, niefajne, <laughs> tak to w skrócie powiem. Wszystko, o czym tutaj opowiadam, podobało mi się w połowie, a w drugiej połowie mi się nie podobało, więc yy, chyba jeszcze nigdy nie czytałam książki, którą odebrałabym w tak bardzo dwojaki sposób na różnych płaszczyznach, więc, więc w zasadzie no, może tutaj to być też dodatkowym plusem. I ostatnia książka to Przypowieść o siewcy i jest to wznowienie, o ile dobrze kojarzę. Ta książka pierwszy raz została wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, w oryginale, teraz mam na myśli. I co ciekawe, to jest to dystopia, której akcja zaczyna się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, więc w naszych czasach. Nie muszę wam chyba mówić, jak bardzo mnie zszokowało, że ta książka została wydana ponad trzydzieści lat temu. Bo w, no, ja jestem jedną z tych osób, w których głowie trzydzieści lat temu to były lata siedemdziesiąte. No ale wracając do książki, mamy tutaj świat, który jest taki no, dystopijny. Miały miejsce różne zmiany klimatyczne, kryzysy gospodarcze, jakieś polityczne spory i w ogóle to zniszczyło społeczność i teraz ludzie żyją niby w miastach, ale te miasta nie wyglądają tak jak teraz u nas. Niektórzy żyją w jakichś mniejszych społecznościach, część ludzi udaje się na północ, tutaj mowa o Stanach Zjednoczonych, bo tam akcja książki się rozpoczyna. I główna bohaterka, Lauren, żyje właśnie w takiej mniejszej społeczności. To, co jest napisane w opisie tej książki, zdradza Część fabuły, która ma miejsce dopiero tak naprawdę w połowie tej książki, więc to mnie dosyć mocno zaskoczyło, bo ja myślałam, że to się wydarzy na początku i że od tego ta książka się zaczyna, a tak i nie jest, więc nie będę Wam o tym mówić. Jeśli chcecie, to sobie po prostu przeczytajcie, co tam jest napisane w tym opisie. Tak jak już mówiłam, Lauren żyje w takiej mniejszej społeczności, jest tam ileś rodzin. I na początku byłam trochę sceptyczna, albo inaczej, na początku ta książka aż tak mnie bardzo nie wciągnęła i nie byłam pewna, czy będę ją kontynuować, ale w miarę jak słuchałam, to wciągała mnie coraz bardziej, aż w końcu naprawdę bardzo mnie pochłonęła. Jeśli chodzi o ten świat przedstawiony, to był on ciekawy, no bo jednak jest to ciekawa wizja przyszłości. Ale też odniosłam wrażenie, że on nie był wystarczająco dobrze wyjaśniony, bo niektóre z tych sytuacji były takie... To był taki dosłownie postapokaliptyczny obraz, ale w jakiś sposób normalne pieniądze dalej były w obiegu. I to tak jakby nie kleiło się z tym, z tą resztą po prostu, jak to wszystko tam wygląda, jak mało dostępne są sklepy, jaki jest problem z żywnością, z wodą i ze wszystkim. I potem w pewnym momencie sama bohaterka jakoś tak te pieniądze komentuje, ale no to nie sprawiło, że ja miałam tak, a no skoro ona też się dziwi, że pieniądze są w obiegu, no to okej. No nie okej, ja w dalszym ciągu nie rozumiem, jak to może funkcjonować. Ale to był mój jedyny zarzut, jeśli chodzi o ten świat. Natomiast jest tutaj też sporo takich dosyć takiej problematyki, takiej problematyki społecznej, trochę psychologicznej, czyli to, co powinno być najważniejsze w takich książkach. Jak ci ludzie wszyscy się zachowują, jak reagują na to wszystko, jak odnoszą się do innych ludzi, których spotykają, których w ogóle nie znają. Więc to było bardzo ciekawe, to mi się spodobało i ta główna bohaterka no też była w zasadzie dosyć ciekawa, bo ona jest bardzo młoda przede wszystkim, ale nie zachowuje się jak taka młoda, więc widać, że to całe życie, sytuacja jednak na nią wpłynęła, że jest taka dorosła w swoim zachowaniu. Ona też wymyśliła sobie taką swoją religię, tak jakby, chociaż no nie do końca, ale no powiedzmy, że tak. Ta religia, no te fragmenty, jako, nie było ich jakoś bardzo dużo i też nie stanowią sporej części tej książki, ale one jakoś tak nie do końca mi się podobały, albo mm, Albo raczej nie interesowały mnie jakoś bardzo, ale tak jak mówię, nie było ich bardzo dużo, więc no mniejsza z tym. Więc to było bardzo dużym zaskoczeniem, że ta książka mi się aż tak spodobała, bo się tego w ogóle nie spodziewałam po tym, jak ona się tam zaczynała. Ale myślę, że mogę ją polecić, bo jest to coś nowego po prostu. Nie czytałam wcześniej żadnej książki podobnej. A gdybym miała ją opisać e, tak bardzo krótko, to powiedziałabym, że to jest trochę jak The Walking Dead, tylko że nie ma tam zombie i akcja jest też trochę powolniejsza. Ale myślę, że jest to takie dobre podsumowanie tej książki. To były już wszystkie książki. Dajcie znać, czy Wy trafiliście na jakąś perełkę w lutym. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że widzimy się w następnym. Cześć!